Dobra, kolejny odcinek za nimi.
A jestem, dzień dobry, to znowu ja, witam bardzo serdecznie.
O,
Witam serdecznie. Proszę tego nie powtarzać. To jest bardzo złe, niekorzystne.
w sensie te przywitanie.
Tak.
No i dobra, <clears throat> lecimy na Hyroxa.
Dlaczego?
Bierzemy zakupki, kulinarna podróż. Co jemy dzisiaj?
No ja jem to samo, co trener Piotr Szczęch, dzisiaj jest moim kucharzem. Proszę pokazać w koszyku, co jemy na kolację.
Tak to wygląda. Puddingi proteinowe, wafle. Wszystko się komponuje w piękną całość.
O, lody?
Oczywiście jak jedzenie to Bartek.
Weźmy lody może. Weź, weźmiemy lody.
O ile nas jutro nie zaboli gardło. Ale ty nie bierz takich z cukrem, tylko takie bierz...
No właśnie, to też.
No co ty kurwa powiedziałeś, że lody to trzy razy weźmiemy, nie? Ice Trio.
A to są jakieś lody bez cukru?
Co?
Proszę, niech trener Piotr Szczęch pokaże.
Proszę pokazać.
Archie, jaką granolę bierzesz? Full choco?
Orzechy, orzechy biorę. Nie lubię stać w kolejkach. Dla mnie to jest najgorsze, co może być w życiu, stanie w kolejkach. Ostatnio byłem w mięsnym i pani kupywała tutaj piętnaście tego szyneczki jednej, drugiej. To pół godziny stałem. To jest nie, nie stójcie tak, bo ja tylko chciałem kurczaka wziąć. Jedną rzecz. Ale dwie sztuki były.
A to jest druga gdzieś na bank, jak były dwie, to jest druga.
Ty wziąłeś jedną, bo ja swoją wziąłem jedną.
Kurwa nie ma. Okradliście mnie z boki. Nie, ja w to nie wierzę.
Masz te. Jedz te.
To ile? Ty masz dwie sztuki?
Ja mam jedną.
A sorry, ile ma?
Jedną, powinny być trzy.
Ty nie wziąłeś.
Nie, no były wzięte przecież.
Wszystko wyłożył, kurwa.
Archie jak bezdomny. Zobacz.
Wszystko, kurwa, łapie.
W tej czapce siatki wyraca.
Moje wszystko i będę jadł i co ja mam?
Kurwa, nic mi nie zostanie. Daj mi te dziki.
Nie, no zaraz ci dam dwa.
Weźcie, bo nie dojedziemy. Archie przejął mi TikToka.
Jaką debatę?
Dojechał Michał, dojechała Karola. Jaką debatę oglądasz?
O Wicia prezydencką ogląda.
Prezydencką.
Odbyła się.
O kurde, ale cała?
Dobrze Wicia.
Wszyscy?
No jest na, na kanale Stanowskiego. No bo to poważne wybory są.
Będziemy mieli co oglądać. <laughs> Takie oto produkty sobie w trynzole. No i co, żeby mieć siłę, muszę zadbać o ilość węglowodanów. Na pewno się nawodniłem. Wypiłem wodę kokosową, która odpowiednio nawadnia. Soczek wtrynzoliłem pomarańczowy, świeżo wyciskany, więc nawodniony raczej będę. Teraz czas uzupełnić węglowodany. Szybkie rolowanko, idziemy spać, bo o siódmej wstajemy, żeby dopingować chłopaków, którzy startują o ósmej, czyli dwóch Michałów. My dziewiąta czterdzieści, a kolejnych ja dziewiąta czterdzieści, a Bartek i Archie o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt. Także myślę, że ja już będę kończył, jak oni będą zaczynali. Będzie moc, będziecie widzieć całą relację. Dobra, jak samopoczucie?
Muszę, kurwa, ogarnąć kawę, mordo. I mogę biec. Czekaj, mam niezbędnik do kondycji. Papieros.
Kordyceps.
Przyda mi się. Kordyceps to jest rodzaj grzyba, który jest e, używany, nie używany, tylko jest elementem cyklu rozwojowego jakiegoś tam konkretnie robaka. Mrówki wchodzą na źdźbła trawy, krowy je jedzą i tym samym pobierają tego pasożyta, sratatata, coś takiego.
To nie jest.
Arkadiusz.
No ja idę biegać, jestem gotowy.
Arci, jak się czujesz? Teraz relacja, jak się czujesz?
Ja się to dobrze czuję, robię uuu, motywacyjny ten, wydechy. I będę biegał później, zobaczycie na nagraniu. Myślę, że mi dobrze pójdzie. Na razie to jestem spokojny, bez tutaj ekscesów. Ale czekam, aż wejdę na płytę, zobaczymy, jak to tam wygląda wszystko.
I tyle.
I Poznań, sporo tutaj miast i sporo teamów wielkich, takich już naprawdę można powiedzieć dorosłych, widzielności. Teamów, które często widzimy, które nie odpuszczają żadnego Hyroxa. Zawsze wielką grupą biorą udział w tego typu eventach. Dawaj, dawaj!
Tam był godzina dwadzieścia siedem minut w takim razie. No to brawo. Uwaga, uwaga, za chwilę start kolejnej kategorii.
Liczyłem, że pięć.
Czas poprawiony o czternaście minut. Każdy poprawił, jest starszy.
Ja też poprawiłem, nie wiem ile. Ile to było? Trzy minuty? Cztery?
No trzy.
Trzy minuty. No mogło być pięć, ale następnym razem w Rzymie poprawię.
I Michał, który pierwszy raz biegł. Jest git, nie? Lecimy dalej. Także idziemy na szamę, a później wracamy, bo dziewczyny będą biegły. Także też relacja będzie z tego. No i teraz czas na szamę. Ulubiona restauracja Arkadiusza.
Tak jest, będę jadł burgera. Od razu tutaj patrzcie. Robicie trening, tutaj tak. Robicie ciężki trening. Jest pompa, biceps, klata, wszystko. I nagle potem po siłce idziecie na burgera. I tutaj to jest porządne ładowanie, tak? City Fit, tak powinniście zrobić.
Coś ty wziął. Coś ty wziął. Tak wygląda burger. Ty wziąłeś jakiegoś cheeseburgera z maka.
Nie, tutaj się ten, kucharz się pomylił.
Szybkie podsumowanie. Tutaj macie załączone e, wyniki, jakie uzyskałem. No na pewno poprawiłem bieg. Bieg zajebiście mi poszedł, jestem zadowolony. Na następny poprawię jeszcze mocniej. Konkurencje też mi nie poszły źle. Pojedyncze jakieś mógłbym szybciej zrobić, typu burpeesy, bo na burpeesach e, mnie mocno odcięło. Także to, to bym mógł poprawić jeszcze. A tak ogólnie jestem mega zadowolony, bo to jest różnica praktycznie czternastu minut na całym, na całych zawodach względem ostatnich, więc na pewno tutaj widzę progres. Jestem też cięższy, ale dzięki temu też tej siły było troszkę więcej do ćwiczeń typowo pchanych. W wykrokach mi się dobrze robiło, wallballe mi się dobrze robiło. Mówię, jedynie gdzie mnie zmogło to ee, burpeesy i przyciąganie, przyciąganie san, no przyciąganie sanek też mnie tam, ale to zawsze gdzieś mnie zdusi, ale fajnie mi poszedł chociażby spacer farmera, także Czymś kompensowałem to wszystko. E, także tyle z Hyroxa. My jeszcze idziemy dopingować dwie wojowniczki. Oczywiście z kim przez świat?
Ze mną, dzień dobry. <laughs>
I lecimy dalej. Niebawem następny odcineczek i następna historia. Piąteczka, trzymajcie się.